Cześć kochani, zabieram Was dzisiaj na przegląd nowości do Action, a tutaj naprawdę jest na czym oko zawiesić. Zajrzymy oczywiście na koce, na dekoracje, lampiony i świeczniki oraz wiele innych ciekawych rzeczy. Będzie oczywiście też dział kreatywny. No to jeżeli macie ochotę, no to chodźcie, lecimy i zaczynamy od tych kocyków, które od spodu wyposażone są w takiego miłego baranka. A co jest najpiękniejsze w tym wszystkim, to to, że ten kolor jest taki miedziany. Strasznie mi się on podoba. Wymiary tego koca to sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt centymetrów. Dostępny jest oczywiście w różnych wariantach. Oprócz tej piękności miedzianej dostaniecie też szary. Koce dostępne są w cenie sześćdziesiąt złotych. Tuż obok pojawiło się jeszcze więcej kocyków. Te są natomiast troszkę mniejsze, ich wymiar to sto pięćdziesiąt na dwieście centymetrów. Dostępne są również w tym pięknym miedzianym kolorze. Wykonane są z poliestru i dostępne są w trzech różnych wariantach. Koce dostaniecie za czterdzieści pięć złotych. Na dziale dekoracyjnym znajdziemy takie przepiękne lampy stołowe. Zobaczcie, jakie są oryginalne, mają kształt takiej żarówki i myślę, że naprawdę dodadzą takiej przyjemnej aury waszemu pokojowi. Cena tej szklanej lampy stołowej to trzydzieści złotych. Jeżeli jednak wolicie coś mniejszego, to oczywiście w Action tuż pod spodem dostaniecie takie małe lampy stołowe, które wykonane są w takim stylowym designie i dostępne są w trzech różnych wariantach. Dostępne są w cenie dwudziestu dwóch złotych. Również na dziale dekoracyjnym pojawiły się jeszcze takie designerskie lampy i słuchajcie, co je wyróżnia, to to na pewno ich nietuzinkowy wygląd. Wygląda to jak taka żarówka zamieszczona w takiej po prostu szklanej butelce. Kosztują osiemnaście złotych. Jeżeli odwrócimy się na drugą stronę, to znajdziemy w Action też nowe świeczniki, które oczywiście dostępne są w trzech różnych wzorach, no i trzech różnych kolorach. Oczywiście design też jest różny. Takie małe podgrzewacze dostaniecie za siedem złotych. Dosłownie na półce powyżej dostaniemy znowu takie małe podgrzewacze, aczkolwiek dostępne są w różnych wzorach i różnych kształtach szkła. Taki na przykład stylowy bądź prążkowany.
A ich cena to tylko pięć złotych. Natomiast na dziale z akcesoriami kuchennymi znajdziemy totalny hit i to jest ta bambusowa półka, która myślę, że świetnie wypełni róg waszego blatu. Jeżeli macie mało miejsca w kuchni, a macie taki róg wolny, który oczywiście pewnie znajdzie się w każdej kuchni, to będzie ona naprawdę świetnym rozwiązaniem. Możecie sobie na niej ustawić właśnie szklanki, tak jak na dekoracji, bądź na przykład przyprawy. Cena takiej półeczki to dwadzieścia złotych. Zaraz obok bambusowej półki dostaniemy też takie bambusowe tace do serwowania piętrowe i co ciekawe, słuchajcie, te tace są obrotowe. Cena takiej etażerki to dwadzieścia trzy złote. Na tym samym dziale znajdziemy też nowe szklanki i co je wyróżnia, słuchajcie, to zdecydowanie ich design, a druga rzecz to to, że są naprawdę bardzo masywne, dostępne są w różnych wzorach. Dostaniecie je w cenie siedmiu złotych. W Action pojawiły się też bardzo fajne karafki. Jedyne, czego nie lubię, to to, że wykonane są z dość cienkiego szkła, przez co też bardzo łatwo jest niestety stłuc. Ale jeżeli będziecie uważać, to naprawdę są bardzo ładne i kosztują tylko dziesięć złotych. Przenieśmy się teraz na chwilę na dział pościeli, bo to Wam obiecałam, a tutaj naprawdę jest na czym oko zawiesić, bo pojawiły się na przykład takie piękne bawełniane pościele o wymiarach dwieście na dwieście i cena takiej pościeli to osiemdziesiąt złotych. Tuż obok natomiast mamy coś w kolorze brązu. Oczywiście wygląd tych pościeli jest naprawdę nietuzinkowy. Wymiar to sto czterdzieści na dwieście, a cena to sześćdziesiąt złotych. Tutaj mamy jeszcze dostępne w takich kolorach. Myślę, że ta trzykolorowa pościel naprawdę doda uroku Waszej sypialni. Cena takiego kompletu to osiemdziesiąt złotych. Tuż obok dostaniemy jeszcze, zobaczcie, w takie ślaczki. Myślę, że ona też jest dosyć ciekawa. Tutaj natomiast coś w kolorze musztardowym, co na pewno ożywi wygląd Waszego pokoju, tym bardziej w te jesienne i zimowe ponure wieczory. Cena takiego kompletu pościeli to sto czterdzieści złotych. Tuż obok w Action pojawiły się też nowe podkładki pod szklanki bądź talerze. Dostępne są w dwóch różnych wzorach, a cena takich podkładek to pięć złotych. Jeżeli jesteście nowy na moim kanale, to pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji, będzie mi bardzo miło. Na dziale łazienkowym natomiast mamy nowe dywany, zobaczcie, w postaci takiego baranka i dostępne w trzech różnych wzorach. Ich wymiar to sześćdziesiąt na sto centymetrów.
Tuż obok natomiast dostaniemy takie pluszowe dywaniki do łazienki. Co ciekawe i co je wyróżnia, to zdecydowanie ich kolor. Zobaczcie, jaki jest piękny taki kolor takiego pudrowego różu, ale bardzo intensywny. Myślę, że już sam ten kolor bardzo ożywi Waszą łazienkę, a cena tego dywanika to dwadzieścia siedem złotych. Kolejną taką dosyć ciekawą rzeczą w Action to są takie ręczniki. Słuchajcie, one służą do tego, kiedy idziecie na saunę i potrzebujecie się czymś owinąć, a jednak ręcznik dla Was jest zwykły, niepraktyczny, bo spada, to te posiadają takie guziki na górze. W Action pojawiły się również takie zestawy trzech bambusowych pojemników do przechowywania. Myślę, że są bardzo praktyczne do przechowywania drobiazgów, a ich cena to czterdzieści złotych. Tuż obok natomiast pojawiły się też nowe półki, które zobaczcie, mają bardzo ładne kolory. Ten na przykład jest w kolorze takiej bardzo ładnej sonomy, ale dostępny jest też w kolorze takim matowym czarnym. Półki dostaniecie za osiemnaście złotych. Action pojawił się też bardzo ciekawy zegar ścienny, co go wyróżnia to zdecydowanie jego design. Jest taki naprawdę nietuzinkowy, a jego tło, zobaczcie, wyposażone jest po prostu w mapę tak jakby kuli ziemskiej. Kolejną bardzo ciekawą dekoracją w Action są te pojemniki szklane, w których możecie same wykonać sobie dekoracje. Znajdują się one na takiej bambusowej podstawce. Co je wyróżnia, to zdecydowanie wysokość, to dwadzieścia siedem centymetrów. Tutaj na zdjęciu mamy w środku takie jabłko, którego oryginalnie nie ma, ale oczywiście w Action dosyć podobne możecie sobie dokupić. Cena tego klosza to trzydzieści pięć złotych. Na koniec chciałam Wam jeszcze pokazać bardzo ciekawe płótna do malowania. Jako że za kilka miesięcy walentynki, myślę, że bardzo Wam się przydadzą. Z mojej strony to już tyle. Dzięki wielkie za przegląd. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że będziecie obecne na następnych premierach. Dzięki wielkie. Do zobaczenia. Hej.